Witam, jak widać, drugi rząd zaczęty. Pomału, pomału, jutro sobota. To będę chciał boki zrobić i trzeci rząd schodów. Może się wyrobię do wieczora. No i po niedzieli, we wtorek może dopiero kostkę zacznę, żeby to dobrze związało, trzymało. We wtorku zacznę chyba kostkę dopiero układać. Jeszcze jedną część czekam do traktorka. Od tokarza odebrałem, tylko muszę dać jeszcze pojechać i na miejscu, żeby mi przeszlifował, bo troszeczkę jest pod łożysko za ciasno. Muszę to przeszlifować. Porobiłem takie wcinki w narożniku. No. Jakoś to się zamaskuje. Jak widać, linia zachowana, pion zachowany. Gdzie niegdzie jakieś tam przerwy mi powychodziły troszkę szersze. Nie wiem czemu tak pouciekało. Ale to nie jest to kostka brukowa w końcu. Krawężniki. To ma spełnia swoją funkcję schodów, a nie tam źle i tak nie będzie wyglądało. Tylko myślałem, że odcień będzie cały, a nie tylko góra. Trochę na słońcu pobyły. Góra jest ciemniejsza niż front. Nie wiem, czy się nie weźmie farbę, kupi i się nie przemaluje jeszcze, żeby jednolite to było. Ale to zobaczymy, jak będzie gotowe wszystko i wtedy będę kombinował. Będę wiedział, jak to będzie wyglądało. No nic, na razie to wszystko.